Jak rozróżnić gniazda regulacyjne w korpusie zraszacza I dwadzieścia? W zraszaczach I dwadzieścia mamy aż cztery różne gniazda do regulacji. I dwadzieścia posiada śrubę przytrzymującą dyszę w gnieździe i równocześnie umożliwiającą regulację promienia zasięgu zraszacza. Ma też gniazdo do podnoszenia korpusu, wyciągania zraszacza. Ma gniazdo służące do regulacji kąta pracy. Posiada również funkcję zamykania i włączania wypływu wody ze zraszacza. Regulacja kąta pracy. Każdy zraszacz ma fabrycznie ustawiony kąt pracy na sto osiemdziesiąt stopni. Aby wyregulować kąt pracy zraszacza, należy włożyć plastikową końcówkę białego klucza do regulacji Hunter w gniazdo do regulacji A R C i obracać klucz w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, aby kąt pracy zmniejszyć lub obracać klucz zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aby zwiększyć kąt pracy zraszacza do maksimum trzystu sześćdziesięciu stopni. Aby uzyskać dostęp do dyszy zraszacza, włóż plastikową końcówkę białego klucza Hunter do gniazda podnoszenia w korpusie zraszacza, zablokuj klucz w gnieździe, wykonując ćwierć obrotu i podciągnij cały zraszacz do góry. Śruba do regulacji promienia pracy zraszacza utrzymuje również dyszę zraszacza w gnieździe. Gdy całkowicie wykręcimy śrubę regulacyjną, będziemy mogli wyjąć i wymienić dyszę zraszacza. Następnie należy śrubę przykręcić z powrotem, gdyż utrzymuje ona dyszę w gnieździe. Aby zamknąć wypływ wody ze zraszacza, należy plastikową końcówkę białego klucza Hunter umieścić w centralnie umieszczonym środkowym gnieździe regulacyjnym zraszacza i obracać go zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Obrót w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara spowoduje ponowne otwarcie. Ten i inne produkty Hunter znajdziesz w punktach sprzedaży naszych partnerów, których adresy zamieszczone są na stronie w w w kropka hunter industries kropka com ukośnik get myślnik hunter.